Cześć, tu znowu Gimper, halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo, bardzo przeserdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Twierdza. Misja 10, polowanie na węża. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia Ser Długoręka.
Więc skróciłeś żywot pierwszego z niegodziwych tyranów.
Tak jest.
Raduj się, lecz uważaj, bo nie wszyscy będą tak niezdarni. Przed nami stoją jeszcze większe wyzwania. To wąż zwabił twojego ojca w pułapkę, w której ten szlachetny człowiek stracił życie. Nadszedł dla nas czas zemsty. Oddaję ci dowództwo nad moimi głównymi siłami, abyś mógł zacząć tropić gada.
No, wreszcie wełnowór się na coś przydał. Tropić gada.
Równocześnie Lord Wełnowór utworzy drugi front.
Dobrze, niech ta kupa wełny się na coś przyda.
Ludzie węża rozpoczęli budowę zamku w sąsiednim hrabstwie.
Na trudnym zagramy.
Przepędź tę garstkę strażników, którą wąż tam pozostawił, a potem sam dokończ budowę.
Dobrze, okej, jak to wygląda? Tutaj mamy włóczników. Tu mamy łuczników.
Łucznicy w gotowości.
Aha, dobra, to już pamiętam, która to jest misja. Tu on ma co, dwóch łuczników, trzech pałkarzy, spoko.
Mój łuk
Dokąd tym razem?
Bez problemu absolutnie.
Powiedz tylko, co mam zrobić.
Tutaj na tej misji, z tego co pamiętam, będziemy też mieć problemy z zającami, ale to generalnie na luzaczku, bo to paru włóczników, paru łuczników i będziemy w stanie sobie z tym bezproblemowo poradzić.
Kawałek drogi. Jakieś polecenia?
Dobra, włóczników, żeby nie potracić, bo oni są bardzo istotni.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Włócznicy niech tam nawet poginą w miarę i to będzie spoko. O kurna, straciłem se łucznika, ale dupa.
Ruszamy natychmiast.
Dobra, wy wleźcie tutaj na wieżę. Wy już tam zabijacie ich, więc na luzaczku. No bardzo niedobrze, że straciłem tamtego łba. Wy tu strzelajcie. Nawet, kurna, nawet straćmy tutaj trochę czasu.
Dokąd tym razem?
A to będzie spoko po prostu w kontekście tego, że nie potracimy włuczników,
Powiedz tylko, co mam zrobić.
Jakieś polecenia?
tak? Do walki z tymi pałkarzami, bo oni oczywiście są bardzo głupi.
Harować strzał.
Więc spoko.
Możesz na nas liczyć.
Tu ustawiamy włuczników, tu ustawiamy włuczników, tu ustawiamy włuczników.
Wróg został pokonany.
Zawsze.
I tu niech sobie zostanie część przy lordzie. Teraz tak, tu rozbudowujemy od razu składy zapasów.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Kurwy. Pierdalaj z tym psem. Dobra, i tu robimy targowisko. Tu zbudujemy dwie chaty myśliwego.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dużo chat drwala, bo bardzo dużo drewna nam się przyda. Tu ze 4. Tutaj dobudujemy tak, jeszcze jedną pszenicę na pewno.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Mamy ile? 700 golda na start. Co powinno być wystarczająco do jakichś takich wstępnych rzeczy.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Sprzedam te kamienie, pokupujemy drewno nawet, jeżeli będzie trzeba, żeby szybciej się rozwinąć. Tak, tu robimy młyn.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobrze. Dobudujemy ze dwa domy, bo tu na początek będziemy chcieli dosyć dużo budynków powstawiać, żeby to od razu wszystko zaczęło sprawnie funkcjonować. Raz, dwa, trzy.
Zające mnożą się w alarmującym tempie, ser. Nasze plony są zagrożone.
Raz, dwa, trzy. Przez te beczki się przez chwilę bałem, że ja browary stawiam, nie? Ja mówię, co ja robię? Dobra, 6 tych, jeden młyn, bardzo w porządku. Gdzie są te wilki?
Czekamy na Odszukać cel.
Tu. Wypierdalać psy.
Celować spokojnie.
Strzelać do nich.
Ruszamy. Już tam zmierzamy.
Dobrze? O kurwa, no zabijać ich. Po co ja was tu ustawiłem?
Tym razem.
A wy tutaj.
Tak, ruszamy natychmiast.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Bo się podobało, tam ktoś zostawił komentarz taki, że to był taki moment, gdzie tam niedźwiedź podlazł
Możesz na nas liczyć.
pod moją kryjówkę i było, że pulchny niedźwiedź przyszedł i chciał nauczyć Gimpera, jak grać w twierdzę, ale Gimper go zabił, nie?
To pestka. Nie ma sprawy. To pestka.
<laughs> Zajebiste.
Zawsze gotowi.
Zajebiste, dobra, tu se radzicie, tu se radzicie, tu se radzicie, tu se jesteście, git.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Okej, tu niedźwiedź już chyba przepędzony gdzieś tam po drodze, wiem, że on w tamtym miejscu generalnie był. Okej, tu budujemy zbrojownię. I stawiamy tak, zaczynamy oczywiście od łuczników, którzy są mega, mega cenni. Tam mi żeście pisali coś takiego, że jakby ta sztuczka z drogowskazem, którą ja stosuję, powoduje jakby, że całość staje się mniej ciekawa do oglądania, więc jakby wychodząc naprzeciw oczekiwaniom mówię, dobra, spoko,
Wiadomość od twojego skryby, ser Długoręka wyruszył statkiem do dalekich krain, aby negocjować wykup króla z niewoli.
to sobie to odłożymy w czasie. Dobra, na razie dam delikatną łapówkę, żeby tylko tutaj szybciej mi się to nabudowało.
Ludzie bardzo ciebie cenią.
I zaraz zaczniemy tak, stawiać kościoły, jakieś duperele. Tak, woły zaprzęgowe tutaj. Dobra, mam trochę kamienia, znaczy drewna, przepraszam.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Więc spoko, tu sobie będę mógł
Możesz na nas liczyć.
Prosta sprawa.
pobudować jakieś takie rzeczy.
Nie można tutaj tego zbudować.
Kurwa, tu trzeba będzie wieżyczkę zbudować chyba z łucznikami, bo to będzie masakra zaraz.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
No, to zaraz będzie jakaś lipa totalna.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dokąd idziemy?
Łucznicy w gotowości.
No stańcie tu, najwyżej was wycofam, jak będzie się zaczynała walka.
Wyruszamy.
Z6 zróbmy.
Zapisywanie.
Zapisywanie, bardzo dobrze. No i tu zaraz będą już atakować. Stańcie tam i po prostu będziecie tego bronić. No kurwa, bo mi zaraz kamień zabija. Ja kamienia bardzo potrzebuję.
Mój łuk będzie ci służył.
Gdzie te wilczury są? Tu.
Strzały gotowe. Nie mogę wycelować, ser.
Wypierdalaj, no mój kamień jest. Dobra.
Już tam zmierzamy.
Co? Nie ma ludzi.
Potrzeba drewna.
I nie ma drewna. Dobra, ale już idzie drewno.
Potrzeba drewna.
Zajebiście.
Te przeklęte zające pożerają moje plony.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie. Nasze zapasy żywności. Tracimy trochę pieniędzy.
Nie kurczą się, tylko rosną. Przecież widzę, co się dzieje. Debila ze mnie nie róbcie. 7 łuków mamy, zajebiście.
Potrzeba kamienia.
No, potrzeba kamienia. No właśnie, to czekamy zaraz na woła w takim razie. Już idzie wół z kamieniami.
Zawsze gotowi.
Wypierdalać tu od plonów! Moje żarcie.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Można patrol? Można patrol zrobić. Dobra, to patrolujcie tak. I bardzo ładnie. Dobrze, pięknie, elegancko. Dobra, tu sobie nawet jeden łucznik może stać na te wilki, srać go.
Mój panie.
Dobra, kamienie idą. Za kamienie mogę teraz postawić to.
Czekamy na rozkazy.
No i cudo.
Potrzeba nam broni, ser.
Szkolimy łuczników. Bardzo dobrze. Myślę, że też jacyś włócznicy się nie przydadzą, bo on ma tych pałkarzy, którzy mają dosyć ciężki pancerz.
Potrzeba nam broni, ser.
Po prostu chodzi o tej obronę lorda w tym wszystkim.
Zające mnożą się w alarmującym tempie, ser. Nasze plony są zagrożone.
Włócznicy powinni sobie poradzić.
Prosta sprawa.
Możesz na nas liczyć.
Czekamy na rozkazy.
Super.
Dobra, idą kolejne kamienie. Na razie nic budować nie mogę, więc wstawię tu po prostu.
Tak? Mój panie, wilki atakują.
W którym miejscu są wilki?
Łucznicy w gotowości.
No ja nie widzę, ty.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
O kurna, żarcie się skończyło. Dobra, to szybko, co? Pszenica? Cokolwiek. Nie wiem, czego mi tu brakuje. Piekarnie zasuwają na pełnych obrotach. Dobra, to zróbmy tak, słuchajcie, że dorobimy w ten sposób 4 jeszcze te farmy krów. <laughs> Farmy krów.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
A co, cały czas podatki są? Tak, cały czas są podatki i ogromne racje. Dobra, no to już czas okej jest. Cashu żeśmy zyskali.
Mój łuk!
W razie czego będziemy mogli też cash na sprzedaży.
Niewielka grupa żołnierzy węża zmierza w kierunku naszego zamku.
O kurda, dobra, wężowi idą. Ludziksy. Ja bym sobie tu wybudował do ochrony tego miejsca. I nie wiem, czy w tym miejscu też nie będzie trochę lepiej się bronić przed nim. Tak sobie zrobimy. Tak sobie zrobimy. A teraz tu blanek nie wybuduję do końca. No dobra, trudno. To jest spoko. Można by część...
Wojska węża atakują!
Dobra, teraz to już chuj. Dajmy na razie tutaj wszystkich. I zaraz zobaczymy.
Panie, nie możemy tam dojść.
Tu mamy włóczników. Gicik. Byle mi kurwa tych kamieniołomów nie poniszczyli.
Zapasy w spichlerzu są bardzo słabe.
No dobra, nie ma ich jakoś bardzo dużo. Zasejwuję sobie na wszelki. No jakby coś złego się miało dziać.
Zapisywanie.
No właśnie, no właśnie. Zabijają mi tu produkcję kamienia, co jest bardzo niedobre, no ale nic.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Powiększają się, dobrze. Tu schody zniszczyć. O kurwa, co jest? Kursor mi znika. Ale ścierwo. No bo trudno. Zabić ich tu, żeby nie weszli do łuczników. Zatrzymać ich!
Dokąd tym razem?
Dobrze, pękł. Okej, nie jest źle. Obroniliśmy się przed pierwszą falą wężową.
Jakieś polecenia?
Wy tu idźcie bronić
Ruszamy natychmiast.
przed wilkami ewentualnymi. 10 łuczników kolejnych możemy mieć. Cudo. Robimy tak, teraz tak, potrzebujemy populacji na poziomie trudnym mieć 75, mam 57 i zadbać o to, żeby 75% było pobłogosławionych, a na to potrzeba bardzo dużo złota.
Mój panie, wilki atakują.
No właśnie, zaczynają się wilczury już, więc strzelać do nich.
Czekamy na haratować strzał.
Pięknie. A żeby takich mocno pobłogosławić, to potrzebujemy dużo kamienia i dużo złota. Żeby to mieć, potrzebujemy dużo jedzenia. Więc teraz poustawiajmy tutaj chatki. Chatki, chatkensy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Poustawiamy jeszcze z jedną farmę pszenicy. Młyn ma bardzo dużą efektywność, ale dostawmy jeszcze jeden. I poróbmy jeszcze trochę piekarni. Jak trzeba będzie, to nawet kupimy zboże, nie? Żeby to po prostu...
Nie masz wystarczającej ilości.
Aha.
Zające mnożą się w alarmującym tempie, ser.
Dobra, ale w chuj idzie tych generalnie, nie?
Nasze plony są zagrożone.
W chuj jedzenia mamy, więc możemy tu to. Jak będziemy też mega dużo kamienia wydobywać, to kamień możemy sprzedawać. Dobrze, i mamy już na pierwszą kapliczkę.
Wiadomość od węża.
A oto nasz mały bohater. Chyba mam dla ciebie niespodziankę.
Chyba zamknij pizdę.
Czekamy na rozkazy.
Dobra, moment.
Potrzeba złota.
Właśnie, możemy łuki też sprzedawać w przyszłości.
Wyruszamy.
Dobra, dostawiamy łucznikersów kolejnych. Czy ja mogę łuki sprzedawać? Zajebiście, kurde, no to ja mogę się bardzo łatwo nachapać, sprzedając broń w przyszłości, bo oni produkują tych łuków dosyć sporo. Tylko najpierw będę musiał oczywiście tutaj się odpowiednio okopać.
Wojska węża atakują.
Dobra.
No, tu już jest ich całkiem niemało, przyznaję.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Dodatkowych 8 stawiamy. No nie wiem, tu sobie ich postawmy na tej wieżyczce.
Już tam zmierzamy.
Tu sobie mogą wejść, bo tu i tak chronią włócznicy gdzieś tam tego wszystkiego. 14. Tu mi za szybko spadają jeszcze, ale dobra, trochę golda żeśmy narobili.
Nasze zapasy żywności, nasze zapasy złota stale rosną. Wilki atakują.
Kurwa, jeszcze wilki, dzięki, nie? Ci pałkarze są tutaj o tyle trudni.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
No zobaczcie, że oni naprawdę się przebijają i jest ich zajebiście ciężko rozwalić. Będziemy potrzebowali włóczników za chwilę, bo inaczej to się może źle skończyć.
Dokąd tym razem?
Wróg został pokonany.
No, będziemy włóczników potrzebowali i to tak fest. Więc zacznijmy tutaj od warsztatu.
Potrzeba złota.
Kurwa mać. Dobra, więc tak, posprzedajmy tu. Posprzedajmy tu. Posprzedajmy tu, dobra. Będziemy bardzo włóczni potrzebowali, to muszę przyznać.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
W ten sposób tutaj. Robimy kolejne domy. Dobra, to od razu jakby też tam pomoże mi z tym limitem populacji tutaj. Jak tam idzie to błogosławienie? 32%, nie jest źle, nie jest źle. Dam, baram, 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 bam. No dobra, może być zaraz tak średniawo, jeżeli wjedzie mi tu kolejny atak, bo w sensie łucznicy nie nadążają z zabijaniem
Łucznicy w gotowości.
tych wojsk.
Odszukać cel.
Bardzo niedobrze, że łucznicy nie atakują wilków automatycznie.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Do tego obiektu nie wpisano żadnego pracownika, ser.
Przyznaję, że jestem niepocieszony z tego powodu. A co tu się dzieje? Czego jest za mało, za dużo?
Ludzie radują się na wieść o twoim małżeństwie, ser.
No proszę bardzo, cieszy mnie to.
Lud czci twoją osobę, panie.
Ślub plus 8. O, wy kurwy, podatki.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Ha. Minus 8. Dawać pieniądze. Bidoki. A cóż to za małżeństwo tutaj się zadziało? Gdzie jest moja żona? A gdzie jest zbrojownia? Tu jest zbrojownia, dobra.
Obiekt musi przylegać do istniejącej zbrojowni.
No przylega przeca.
Nie można obiekt musi przylegać do istniejącej zbrojowni.
No ale przylega, o co chodzi ty?
Nie można obiekt musi przylegać do istniejącej zbrojowni.
Dobra, nie. Aha, bo tu jest zbrojownia, okej, dobra, to jest ślepy jestem. Mi się wydawało, że gdzie indziej ją zbudowałem.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
O kurna, dobra, połowa racji.
Nasze zapasy żywności, nasze zapasy złota stale rosną. Ludzie cię kochają.
I jest ślub, więc... O kurwa, nie ma już ślubu, ale gówno.
Nasze zapasy złota stale rosną. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
No bo co jest z tym żarciem, ja pierdolę. Dobra, bo w chuj ludzi w sumie przybywa. 10 zboża, mielić to od razu.
Mój panie, wilki atakują.
Wilcy. Robię krowy, no gdzie mogę. Ale muszę na kapliczki sobie pozostawiać. Gdzie są wilcy?
Jakieś polecenia?
Dobra, a tutaj...
Wiadomość od węża.
Ach tak, czas umierać.
No od kurwo.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam broni, ser.
Włócznicy, dobra.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Chodźcie tu na obronny.
No to
Tutaj.
Czekamy na rozkazy.
w drogę.
Czekamy na rozkazy.
I łucznicy kolejni.
Ruszamy natychmiast.
Zajebiście. A tam wejść nie możecie na razie. No ale dobra.
Wyruszamy.
To ja wam dobuduję schodki i zaraz sobie wejdziecie.
Tak? Już tam zmierzamy.
Dodatkowy łucznik to jest zawsze dobra rzecz. O kurno, ale pięknie robię te włócznie.
Wojska węża atakują!
Na obronny tu, dobra, szybko, ile tam... O maszyny oblężnicze, pojebało go coś. No jak ja mam tu bogobojność zrobić? Dobra, liczbę ludności już mam wymaganą. Teraz tylko potrzebuję, no fuck, szybciej. Szybciej, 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 bo zaraz będzie źle. Co on zbuduje? Fuck you.
Łucznicy w gotowości. Celować spokojnie.
Ja pierdolę.
Mój łuk będzie ci służył.
Wy wleźcie tu, kurwa, lorda chronić, tak szczerze. Dobra, tu skasowaliśmy schodek. Dobrze? No, wy musicie 100 pro chronić lorda, bo to zaraz będzie przypał, jak oni tu wlecą.
Potrzeba nam nowych
O kurwa, nie mam rekrutów, ty.
Dokąd idziemy?
Kończą mi się włucznicy, ja pierdolę.
Człowiek tak lord jest atakowany.
Ja pierdolę, no nie może tak być.
Wróg został pokonany.
Ale było tak groźnie. Ja potrzebuję włóczników w opór, nie? Bo to jest koniec, albo jakoś zablokować tu wejście inaczej. No ale teraz to już jest koniec. Kurwa, dobra, albo szybko zróbmy tak. Tak, ci mi się za wolno odnawiają.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Dobra, ogromne racje.
Skarbca bez zmian, mój panie.
Niech się cieszą bardzo.
Ludzie cię kochają, mój panie.
Kamienia mam dużo. Spróbujmy szybko wypełnić to. 20% mam pobłogosławionych, ale to luz. Robimy już teraz tak. O kurna, jakie to jest drogie. Ale gówno.
Potrzeba złota.
Potrzeba złota.
Mój panie, wilki atakują.
Wilcy to tam. Chuj z nimi, nie? Ale mi powybijał masę ludzi teraz. Będzie uber problem, bo się będą wolno robić.
Radujemy się wraz z tobą i twoją małżonką, mój panie.
Cieszę się. Cieszę się, że się radujecie z moją małżonką.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Dobra, tu idzie na plus bardzo.
Złoto wpływa do naszego skarbca.
Tu już możemy pobierać podatki.
Lud czci twoją osobę, panie.
Dobrze, dobrze, dobrze. No musimy jak najszybciej tych A, bo księża mi poginęli i ludzie. To się nie dziwię, że straciłem. No to powiem tak, teraz może być za chwilę przypał, nie? Jeżeli on tutaj ogarnie ten węż, to byłoby bardzo, bardzo niedobre.
Zapisywanie.
Jebany kurwa pies wąż. To pies czy wąż? Decyduj się. Dobra, tak, ciągniemy schody. Chyba że jakoś faktycznie zablokować tutaj tymi murami. Zrobić tak. Zrobić tak. No to wszystko jest takie pokraczne, nie? Ale... Aha, to bym musiał kupować kamień. Dobra.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Jezus Maria, jestem beznadziejny. Dobra, okej, tu buduję bramę. No i tu bym musiał coś jakoś zrobić. No jest to pokraczne, ja nie cierpię takich pokracznych zamków stawiać, nie? To jest przypał zawsze trochę, ale dobra, idą już kamienie.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Dzień dobry, dzień dobry. Więc ja muszę rozkminić, jak tutaj. Mi się wydaje, że to muszę zlikwidować.
Jakieś polecenia? Strzały gotowe.
Wypierdalaj.
I w tym miejscu można by pociągnąć mur.
Mój panie, wilki atakują.
To by tu spowodowało, że właśnie muszą iść naokoło faktycznie. No i to już jest coś. I teraz wtedy tu mogę drugą wieżyczkę dobudować. I to ma nawet jakiś sens. No mówię, to jest pokraczne, ja nienawidzę takich zamków stawiać, no ale na cele powiedzmy obronne, jeżeli gdzieś tam chcemy zrezygnować, to oczywiście, że możecie.
Czekamy na rozkaz. Panie, nie możemy tam dojść. Panie, nie możemy tam dojść.
Oczywiście, że możecie i nie wiem, w czym widzicie problem, przyjaciele.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, Łucznicy w gotowości.
Dobra, łucznikersi kolejni. Na bramę. Bramę też można obudować. Dobrze. Żeby było ją trudniej zniszczyć.
Możesz na nas. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Włócznicy będą stać, czekać od razu tutaj, jeżeli się uda jakimś cudem im przebić. No dobra, to ma trochę więcej sensu teraz, jeżeli o to chodzi. Jak tam błogosławieństwo? 51%, czyli już powinno wpływać, dokładnie.
Lud czci twoją osobę, panie. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają. Nasze zapasy złota stale rosną.
Gdzie no, jak się kurczą, przecież widzę. Trzeba obserwować po prostu po poprzednim sprawdzeniu i teraz. I to już wszystko pokazuje. Dobra, tu trzeba ich jeszcze błogosławić, no i gdzieś tu pewnie.
Nie można tutaj tego
Mam nadzieję, że mnie nie zniszczą i to powinno wystarczyć na 75% ich pobłogosławionych, no ale zobaczymy.
Możesz na nas. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Bo kolejny atak może być już bardzo, bardzo ciężki do przeżycia, tak szczerze. Tak mi się wydaje przynajmniej. Może się mylę, oby. Nagramy save'a.
Zapisywanie.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Kolejne łuki. No może to być trudne. No brzydki jest, kurna, nie cierpię takich brzydkich budowli stawiać, nie? Dostosowanych do ryja tworzącego, no ale jednak.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobrze. 52%.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
No kumam, kumam. No, powiększają się, dobrze.
Zapasy w naszym spichlerzu, nasze zapasy złota stale rosną. Lud czci twoją osobę, panie.
Idziemy tak. Religijność pozwala mi być na plus. Dobrze. No tu trzeba, to jest takie największe zagęszczenie, nie? Więc tu trzeba te kapliczki, żeby chodzili ci księża. No gdzie ty wychodzisz? Błogosław tych ludzi tam, baranie. Dobra, nic, bramę zaraz zamykamy.
Jakieś polecenia?
61 łuczników, no powinni dać sobie radę.
Możesz na nas. Wojska węża atakują!
Włócznikersów tu damy.
No to w drogę.
No trochę ich jest, ale teraz biorąc pod uwagę, kurna, no porobił te namioty.
Zapisywanie.
No będziemy próbować, nie? Tu są ci włócznicy na obronie, powinniśmy dać radę.
Nie mogę decydować.
Całe szczęście nie ma on, jak widzicie, czego nie ma?
Łucznicy w gotowości.
O kurwa, nie niszcz mi tylko tych budynków tu.
Karbować strzały.
Panie!
Tam musicie obronić, dobrze. No dobra, i teraz w sumie luz. Okazuje się, że zbudowanie normalnych murów powoduje, że jestem nieruszalny. 56% dopiero pobłogosławionych. Gdzie jeszcze mogę stawiać? Kurwa, kapliczkę mi zniszczył, no to za pies jebany. Wypierdalaj mi od tych kamieniołomów, ty paszteciarzu. Do niewidzenia.
Możesz na
Dobra, to już jest zrobione. Odparliśmy ataki tak naprawdę. Tam są jacyś pałkersi jeszcze, ale to srał ich pies. Dobra, możemy zacząć bronię sprzedawać tak naprawdę. Bo jeżeli tak dobrze sobie radzimy z atakami, to już jest luz. Kamień mam. No i dobra, trzeba go wykorzystać teraz do zbudowania, nie wiem, 58 milionów kapliczek. Żeby to jakoś działało. Bo ci księża, nie wiem, mają downa.
Nie można tutaj tego zbudować.
Tu na pewno na nowo. No tu jedna powinna starczyć niby, nie?
Zapasy w spichlerzu są bardzo.
No wszystko to jest zlokalizowane, a tutaj przy samym tym nie mam aż tak.
Niedźwiedzie atakują twoich poddanych. Prawie nie mamy już żywności, ser.
Wojsko też, nie wiem, jest ważne, żeby błogosławić. Chuj wie w sumie, nie? Nie no, tu chodzi o procent populacji zwykłej. Gdzie tu niedźwiedzie? O, przyszedł niedźwiedź nauczyć mnie grać w Strongholda.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Dobra, tu się żarcie kończy.
Nasz skarb pustoszeje.
Spoko, podatki zmniejszamy.
Ludzie cię kochają.
Czemu jest cały czas muzyka tej walki? A, bo jest katapulta.
Czekamy na rozkazy.
Dobra, to ją rozwalimy.
Odszukać cel.
Łup! O, jak cudnie. I co?
Zawsze?
Cały czas tu są TT?
Dokąd tym razem?
No dobra, o, pałkarze się ruszyli nareszcie. Nareszcie.
Wiadomość od węża.
Po co tu przybywasz? Psujesz mi plany, idź sobie stąd.
Ty sobie idź stąd, pierdalaj. Kapliczkę mi prawie znowu zniszczył. I 82% pobłogosławionych, dziękuję. A, i to wąż się właśnie wkurwił. Zwycięstwo, bang!
Jesteśmy zwycięzcami.
Dziękuję. 16 ludność dodatkowo. Okej, zajebiście. Zrobione.
Kiedy lud tej ziemi ujrzał, w jaki sposób powstrzymałeś siły węża, zaskarbiłeś sobie ich przychylność. Hrabstwo jest twoje.
Cudo! Tak jest. Cudo udo. I idziemy w takim razie na kolejne hrabstwo węża i tym sposobem jesteśmy już najwięksi w królestwie. A póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, moi kochani. Zapraszam na kolejne odcinki Zagrajmy w Twierdza. Cześć!